Ból dolnej części pleców uniemożliwia Ci normalne funkcjonowanie i szukasz pomocy? Sprawdź na bóllędźwi.pl i odzyskaj kontrolę nad problemem. Cześć, w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy istnieje coś takiego jak idealna postawa oraz czy sama w sobie postawa wpływa na ból. Prawdopodobnie obiło Ci się o uszy stwierdzenie, że zła postawa powoduje ból pleców i aby mu zapobiegać lub się go pozbyć, trzeba nad nią pracować. Opinia taka jest poparta mitem, który wydaje się być wiarygodnym poglądem, że zła postawa prowadzi do bólu z powodu mechanicznego przeciążenia na niektórych obszarach, co powoduje nagromadzenie mikrouszkodzeń. Ale jest kilka powodów, dla których ten sposób myślenia jest błędny. Pierwszym powodem jest to, że nasze tkanki przyzwyczajają się do warunków, jakie im stwarzamy. Oznacza to, że tak jak Twoje mięśnie staną się silniejsze pod wpływem bodźca, tak samo stawy, ścięgna, więzadła, krążki międzykręgowe dostosują się do lokalnych naprężeń wywołanych określonymi pozycjami. Szerzej ten temat opisuję w tych odcinkach. Drugi powód to to, że zmiany na obrazowaniu nie są równoznaczne z bólem. Istnieje wiele dowodów pokazujących nam, że osoby z różnymi rodzajami zmian nie odczuwały żadnego bólu. Przykładowo w badaniu z 1994 roku wykonano badania obrazowe na 98 osobach, które nie miały bólu pleców. Wynik był taki, że u 52% zbadanych na rezonansie wykazano nieprawidłowości, które bywają klasyfikowane nawet do zabiegu. Pamiętajmy, że ból jest złożony, a obserwowalne zmiany mogą być jednym z czynników powodujących ból. Zatem odnosząc się do postawy, nawet jeśli ustawienia, w których przebywamy, przyczynią się do zmian w danej tkance, nie musi to powodować jej bólu, a może być formą przystosowania do codziennych aktywności. Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi i szukasz pomocy, odbierz darmowy kurs, w którym pokażę Ci, jak się go pozbyć. Link znajdziesz w opisie. Ostatnim powodem jest to, że każdy z nas jest inny, dlatego nie można mówić o jednej idealnej postawie. Asymetrie w naszych ciałach są raczej normą niż wyjątkiem, a anatomia danej osoby, w tym wielkość i kształt kości, również dyktuje dla niej najbardziej efektywny i wygodny sposób stania, siedzenia lub poruszania się. Co więcej, to, co jest nieprawidłowe dla jednej osoby, może być optymalne dla innej. Przykładowo osoba odczuwająca ulgę od bólu w wyproście odcinka lędźwiowego może skorzystać z poduszki pod nimi w celu łatwiejszego ustawienia się w tej pozycji. Z kolei gdyby odczuwała ból w wyproście, prawdopodobnie wygodniej siedziałoby się jej ze zgiętymi plecami bez poduszki. Powiedzmy sobie również, co pokazują badania na ten temat. Chociaż istnieją pewne wyjątki od reguły, większość badań wykazuje, że nie ma związku między postawą a bólem. Bardzo dobrze zostało to przedstawione w przeglądzie przeprowadzonym w 2008 roku, w którym przeanalizowano 54 badania dotyczące związku między bólem a postawą. Badania te nie dostarczyły dowodów potwierdzających związek między krzywiznami w płaszczyźnie strzałkowej kręgosłupa a bólem. Zatem skoro wiemy, że dążenie do idealnej postawy jako sposób na pozbycie się lub zapobieganie bólu pleców może być stratą czasu, powiedzmy sobie, co w takim razie robić, zamiast martwić się o postawę. Przede wszystkim pracuj nad swoim ruchem. Nie interpretuj błędnie wcześniej podanych informacji w sposób taki, że biomechanika i równowaga mięśniowa nie mają żadnego znaczenia. Zadbaj o nie dzięki odpowiednio dobranym ćwiczeniom, a efekty, które uzyskasz, pozwolą Ci na bezbólową pracę w nieidealnych pozycjach. Dodatkowo zadbaj o odpowiednio częstą zmianę pozycji. Jeżeli w swojej pracy spędzasz cały czas w pozycji siedzącej, postaraj się, aby ją zmieniać. O tym, jak ruch i praca w zmiennych pozycjach siedząco-stojącej może wpływać na ból pleców, dowiesz się tutaj. Istnieje również możliwość wykonywania ćwiczeń mających za zadanie mobilizację naszego kręgosłupa w pozycji siedzącej bez konieczności odchodzenia od biurka oraz używania dodatkowego sprzętu. Dlatego, jeżeli nie masz możliwości na pracę w zmiennych pozycjach oraz na aktywność poza nią, warto z nich skorzystać. Takie ćwiczenia również znajdziesz na kanale. Podsumowując, nie szukaj idealnej postawy ciała, bo taka nie istnieje. Zamiast tego zachowaj wygodę, ruszaj się, zmieniaj pozycje, w których przebywasz oraz pracuj nad poprawą swoich funkcji. Jeżeli film Cię zaciekawił i chcesz więcej, sprawdź najlepsze wpisy z bloga w przypiętym komentarzu. Na dzisiaj to wszystko i do następnego.